Dobra, to wychodzimy już z tej takiej początkowej, początkowej lokacji. Tu trzeba będzie, o tutaj już są takie agresywne mobki. Tu trzeba będzie wziąć questa jednego. Generalnie zastanawiałem się, czy nie zrobić tego hardcora na Wrath of the Lich King. Ze względu na to, że no wiadomo, jest tam troszeczkę wszystko bardziej rozbudowane, talenty i tak dalej, klasy, rasy też. Ale stwierdziłem, że fajnie jest zacząć od klasika. Najpierw Classic, a potem może zrobimy sobie Wrath of the Lich King. No i przede wszystkim dłużej ten hardcore by potrwał chyba, nie? Bo jest do wbicia na klasiku do 60 levela, a nie do 80. 80 czysto matematycznie powinien zająć troszeczkę więcej czasu. Dobra, mniejsza o tego questa. Nie biorę go. Typ się w żaby zmienił, a ludzie już go tam napastują. O, ale tutaj chyba już będę mógł się nauczyć tych profesji. Jest first aid. Weźmy sobie pierwszą pomoc.
Ishnu Allah. Good luck, friend.
Na górze będzie questik. 3 razy pod rząd. Salto się zrobiło w powietrzu. Dobra, siemano. Questik i drugi questik. Dawaj. Twisted. O, leatherowe itemki. Wristy.
Good luck.
Fajnie, fajnie. Śmierć nie jest mi straszna na tym hardkorze. Turbo prosty tryb. Czwarty level. Ja pierdolę. Warrior Trainer, Armor Shield Crafter, Weaponsmith.
My goods are of the highest quality.
Sztyleto mogę sobie kupić. Nie wiem, czy mogę kupować itemy od vendorów. Chyba nic nie było takiego napisanego. O, jest Dual Wield. Dual Wield. Od 10 3 silvera będzie mnie to kosztować. No dobra. Innkeeper. Weźmiemy sobie żarcie i ustaw mojego Hearthstone'a tutaj. Czy wyżej coś jeszcze było? Łóżka, żeby iść w kimę. Oj, oj, dobra, to już wiem. Nie, to było tutaj te questy ciężkie. Tam to chyba się nie wypierdolę. Cooking Trainer. Jeszcze trzeba się nauczyć gotować. Satysfakcjonujące są te critical strike'i. Jak wejdzie. Fajnie, odpowiednio. Dobra, i teraz tak. Kurde, mało tych pająków jest tutaj. O, ale tutaj jeszcze coś mam. Field Jade. Flaszka. Czarna. Nightsabery to nie, ich bić nie muszę. Przynajmniej póki co nie muszę. Napełnijmy flaszkę wodą z basenu. O, tutaj pamiętam ten etap gry. Tutaj jeszcze może robić troszeczkę niebezpiecznie, ale chuj tam, nie straszne mi to. Quest jest na górze, elegancko. Kurde, myślałem, że będzie to większy challenge, ale jak tutaj tyle mobów jest ubijanych, to Emerald Dreamcatcher, szafę muszę wziąć. O, oni wszystko robią za mnie. Czekajcie, to było tu? Tak, to jest, no, to jest ta szafka. Tutaj to jest śmiesznie, poczekaj na Duskwood. Duskwood też nie będzie ciężkie. Dawaj itemy. Jeden koper? Kurwa! Tym jednym koprem to się nie opłaca nawet was okradać. Jak ty się wyjebiesz za 15 minut? Nie, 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 nie ma takiej opcji. Ja nie umrę. Nie obracaj się. A i co kurwa teraz? O, dobra, jest quest. Kurwa! A nie ma co z tym questem teraz. Dużo osób tu gra.
Demski, siemano, jest w zakonie. Ja nie umrę tak szybko, ja nie Paris Platynow, który robi 10. postać i umiera w startowej lokacji. Ja nie wiem, jak on to robi. Complete. O, jest level upik. Kurde, takie fajne itemy, a ja nie mogę ich już założyć na siebie, szkoda trochę. Kurwa, ten to się za bardzo chyba w roleplaya wciągnął. W ogóle pod jaką specjalizację będziemy grać tym rogalem? Macie jakieś pomysły? Bo jest tak, Assassination, Combat i Subtlety. Jak myślicie, co będzie lepsze? To będzie trudniejsze w sumie. Zastanawiałem się nad combatem w sumie. Ktoś na 32 levelu padł. Co to robi Dwarf? Imigrant. Idzie w Asa dla beki? Dobra, no to pójdę w Assassination. Dawaj golda. Nie dał mi golda. A nie, dał mi golda. Jeden koper. Dobra, nie opłaca się ich w ogóle okradać. Co tam kurwa robi Dwarf? No kurde. Nie, <laughs> nie mam pojęcia. Pasek poleciał. O, i to lepszy. Fajnie. Jezu, to jest milion osób. Zaklepuję cię. Nie, Dwarf chyba pomylił tutaj krainy. Jak on się tu dostał w ogóle, że też mu się chciało tutaj biec. Taki kawał drogi. Kurwa, jaki crit. Na 14. 16. 19? Kurde, to mi się podoba. Rogue jest giga OP. Słyszałem, że z Nexosem streamowałeś ostatnio. Nie streamowałem, tylko wszedł do mnie na streama i porobiliśmy sobie dwa kluczyki. Zrobiliśmy sobie dwa Mythic Plusy. Fajnie było naprawdę. Kurde, Small Spider Leg. Pająki mają 8 nóg. 8? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, 8. Dlaczego mi dropi po jedną albo po dwie? Gra pozbawiona logiki. Ja potrzebuję małe, one są wyjebane w kosmos. No to je ukrócę, tam przetnę. Pająki nie mają małych nóg, one mają pierdolenie duże nogi. I straszne. Oglądałeś w końcu ten nowy film Libertuma? Nie, nie oglądałem jeszcze. Może potem sobie obejrzę. Kurde, no i patrzcie, gdybym grał Warriorem, to bym miał takie piękne itemy, jak ten two-handowy axe. Tutaj jakaś klata mailowa. Mam nadzieję, że granie tym rogiem troszeczkę mi odda potem w lejcie. O, jakaś klata. 46 armoru? Dawaj to. Mam nadzieję, że nie będą się respić te moby tak za plecami. O kurwa! Nie podoba mi się to, że moby się leczą. Jakby się nie powinno. Dobra, czat. Zaczyna się era troszeczkę stresu, bo muszę wejść do podziemi, gdzie jest milion mobów. Daj gdzieś na górę ekranu, że śmierć. Zabieram dziewczynę na kolację. Zabrać się na kolację? Obiad? Do manekina?
Mhm.
Dobra. Ty, ale ja w sumie mam genialny pomysł. Ja tu będę na stealthie chodził. O, będę nie do wykrycia. Oj, Manexa. Coś już tutaj padł. O kurwa. O ja pierdolę. Dobra. Zaraz mu pomogę. Najpierw item. Znaczy ten quest. Siema, już pomagam. Nie podoba mi się, że zajebał mi na jednego hita 10% HP.
O kurwa. Koledzy jest. <laughs> O, ja tego w kombacie nie mogę używać. O kurwa! Pomożesz? Czy nie pomożesz? Nie ty! Ty śmietniku! Nie! Ja pierdolę, szybko. Oj, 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 oj. Siemka. <gasps> Pomógł, patrzcie to. <laughs> Nie słyszał mnie, więc... Oj, dziękuję. <laughs> Dobra, uratowane. Pierdolony augur, no, ale bije. Dobra, uratowana sytuacja. Hardcore nie jest ciężki. Beata, o Beatko, witam cię. Dobra, jak oni pomogli, to my też pomożemy. Wszystko jest pod kontrolą. Trzeba nieco bardziej uważać w takim razie. Nie spodziewałem się, że tak mocno będą bić te moby. Jeszcze dwa itemy, jeden talizman i pióro muszę wziąć. O, ale kurde, myślałem, że tego racjala mogę używać nawet jak jestem w kombacie. A to tylko na retailu tak można. Czy idzie tędy? A no, tędy. Chodź Beato, pomogę ci. Czacha. O kurwica, dobra. Nie jestem sam. Dobra, wy się bijcie, a ja sobie wezmę ten. O. <laughs> Dobra, to... Jezu, a Rogue to jest idealna postać, żeby stealować chesty. W ogóle to jest dobry pomysł, bo będę mógł otwierać chesty za pomocą kluczyków. I to będzie free lucik. Bajka. Herbatkę chcesz?
To już ten czas.
O Boże.
Obiecałeś, że będziesz do każdej mojej dyspozycji na herbatkę. I przyszedł ten czas. To jest ten moment.
Dobrze, kochanie, za chwileczkę zrobię ci herbatkę.
Że ile?
Za ile?
Że ile?
Wyjdę tylko z tej jaskini, dobrze?
Jaskini?
No.
Za ile wyjdziesz z jaskini?
Myślę, że to będzie kwestia 5 minut.
Tak długo.
No, 5 minut.
To zatrzymaj.
Nie mogę zatrzymać takiej gry. To nie Simsy.
Simsów nie trzeba zatrzymywać. Bo Simsy sobie żyją swoim życiem, jak się przestanie grać.
Tak? A co jak przyjdzie śmierć?
Aha.
W Simsach?
Nie. Nigdy nie przyszło.
O, tu jest ten item chyba, co? O kurwa. Dwa moby są. O kurwa! <laughs> Oj, troszeczkę niebezpiecznie się zrobiło. Czekajcie. Czy ja dam radę? Muszę dać radę. Stary. <laughs> Oj, oj, oj. Czat. Sytuacja podbramkowa. <gasps> Jezu, dziękuję ci, piękny człowieku. Oj, przeagrowałem.
Kocham cię.
Kogo kochasz?
Ciebie oczywiście kocham. I osobę, która mi pomogła, bo już by było po challenge'u. Kurwa, dlaczego się znowu zrespiłeś? To ten pojeb, co się leczy. Kurde. To jest ten item, który muszę podnieść. Oj, już mnie stargetował. Dobra, mam 100% HP. Żeby się żaden inny mobek tutaj nie zrespił. Bo jeszcze ten się leczy. Może być lekki problem. Potem 4 combo pointy. Kurde, i nic mu nie... O, dlaczego się leczysz? Dobra, nie żyję. Wszystko jest pod kontrolą, czat, ze spokojem. Mogę poprosić, żeby mnie dodali do gildii, do zakonu? Poproszę inwa. O, dostałem. Zajebiście. Thank you. Czekajcie, bo ja tutaj jeszcze mam jakieś voodoo do zgarnięcia, ale... The Gnarlpine Shaman that inhabit this place have discovered a way of... Must help me the Gnar... Kurde, szamany muszę bić? Czy wyszedłem z jaskini?
Mhm.
Wychodzę właśnie z jaskini. No kurde, jaskinia jest głęboka. Dobra, szybka przerwa, bo idę zrobić herbatę kobiecie. Tak? Już zapomniała.
No tak, ja czekam.
<laughs> Nie zapomniała jednak. Plusem tego rogue'a jest to... Dalej, właśnie tu. Tak, dla bezpieczeństwa, że mogę wejść sobie w stealtha i iść na takiego szybkiego awka. Także be right back.
Day 2, day 3, day 4.
Dobra, lecimy dalej. Szaman. Gdzie są te szamany? O, jest szaman. Proszę, wydrop mi ten item jeden. Gdzie są itemy? Które potrzebuję do questa. Też szamana mi wzięła. Kolejny szaman wzięty. Niedobrze. O kurwa, czekaj, czekaj, bo ja tutaj mam teraz nieciekawą sytuację, kochanie. A, jaki wolny plebs. <laughs> Jak goni, pierdolony. Pod górkę już nie daje rady. Dobra, teraz to mamy równe szanse. Witam ponownie, czy była już wyjebka? Otóż nie, wyjebki nie było. Dalej gramy na moim super rogalu, który nie umrze w tym challenge'u. Jestem zbyt dobry na ten challenge. Proszę, niech się więcej szamanów tutaj respi na zewnątrz, bo nie chce mi się wchodzić do środka. Szok i niedowierzanie. Kurde, Miruen, proszę cię, przecież ten challenge jest tak turbo prosty. Dobra, jest szaman. Chodź na solo. Żeby nikt się nie zrespił tutaj teraz. Może na zewnątrz go wyciągnę? Kurde, już tak głęboko wszedłem? Dobra, tutaj się zatrzymajmy. A ten deflog to są ostatnie śmierci na serwerze? Tak. To są ostatnie śmierci na serwerze osób, które podjęły się tego challenge'u. No i te, które mają akurat tego addona pobranego. O, właśnie ktoś umarł sobie na Warlocku, 14 level. A czemu ja tego itemu nie mogę zdobyć? Niedobrze, nie podoba mi się to. Kurde, z połowę streama tutaj siedzę. Ja w ogóle grałem sobie na wodku, jak wyszedł. Też chciałem wodka, ale stwierdziłem, że przejadł mi się przez to, co grałem na prywatnych serwerach, więc odpuściłem sobie wodka. Kurde, szaman się zrespił. Jak on... Beata go ma. Co?
Jaki szaman, jaka Beata?
No, Beata gra WoWa. Ale było niezmiernie nudno jednak, jak się gra na retailu. No jak się jest przyzwyczajonym do gry na retaila, no to... O! Kurwa! Ukradło mi moba, no. Jak się gra na retailu, no to faktycznie jak wchodzisz na klasika, to tak kurde, troszeczkę drewniano jest. Ale w klasika się gra... O, jest szaman. Kurwa, nie zdążyłem kosy mu sprzedać. Klasika się gra głównie ze względu na nostalgię, żeby poczuć znowu tą starą, drewnianą mechanikę, jaką ma Classic. Kurde, się uleczy. A mi się kończy miejsce w bagach. Item do questa. Kurwa, no, dlaczego? Ja na pewno wszystko dobrze robię? Chyba tak. Szaman nosi dziwny charm, which is used to perform, który jest potrzebny do zrobienia rytuału i chciałabym go sprawdzić. Proszę, Yandero, przynieś jeden do mnie. To z szamanów to musi dropić. Dlaczego nie chcę to dropić? 2 godziny streama wbije tylko 6, 7 leveli? Tak być nie może. O tym mówię, drop rate głupich questów, a quest przedmiotów jest strasznie niski, czasem na klasiku. No, to jest właśnie to, że jak masz zdobywać itemy, to nie non-stop, nie jakoś super. O, i co zrobisz? Ty śmietniku. To jest właśnie fajne to w klasiku, że nie jesteś zasypywana itemami, tak jak na retailu, tylko masz jeden item, zbierasz sobie po kolei. Potem czuć satysfakcję, jak dostaniesz jakiś item z questa, bądź w ogóle jak już wydropisz z moba, to jest zaciesz. Teraz chyba sobie odpuszczę tego questa. Mimo że troszeczkę szkoda, już nic z niego nie dostaję. Ale zrobiłem to, co jest najważniejsze, tylko właśnie żadnych ciekawych itemów nie dostanę z tego questa. O, nie, dlaczego mi szamana wzięłaś, no? Kurwa! Aż... No, a wypierdalaj. Nie no, to jest joke chyba jakiś. Pojebane targetowanie. Tam był jeden szaman, tu, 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 widziałem. Idę po niego. A, no to po szamanie. Już inny rogal sobie wziął. Lucky sytuacja. Dobra, pierdolę tego questa, bo to naprawdę za dużo czasu mi zajmuje. Idźmy tutaj, oddajmy te raz, dwa, trzy questy. Pozabijajmy sobie jeszcze parę pajączków, żeby skończyć tego questa i dostać recepturkę na kebaba z tych pajęczych nóżek. Ech, kurwa, wszyscy zabierają mi te szamany, niestety, biedne. O, tutaj jest na przykład taki spider, spiderołak, Spiderman, ale mu zajebie z backstaba. A, dobra, już mnie stargetował. Kurde, duży ręcz ma na targetowanie. Dostałem ten item? A, nawet tego nie dostałem. Już mi się bafiki pokończyły prawie wszystkie, które dostałem od innych graczy. O, i są pająki. Trzeba będzie kupić za chwilę rzeczy, żeby rzucać w oponentów. No i dwie nóżki. Pięknie. To jeszcze jeden pająk i też dwie nóżki powinny być. Siema.
O, jest siódmy level, proszę państwa. 42 minuty zajęło mi wbijanie jednego levela. Rozumiecie to? Co to robi human? Ja pierdolę. Dwarfy, humani jeszcze tu łażą. Też im się chce tak łazić. Rogue Trainer. Hello. Kupmy sobie Sinister Strike'a, ten coach. No też może być. Weźmy go sobie. Goługę. Tu jeszcze jest questik do oddania. Boże, znowu muszę napełnić czymś. Dobra, i tu jeszcze będę musiał pobić sobie furbolgi chyba. To były furbolgi? A, są tutaj mystiki. Dobra, to. O, ja pierdolę. <laughs> Co to jest za kolejka? Do czego to? A, no okej. Niehonorowe zachowanie tutaj ze strony innych. O, jest. A i co, kurwa? Mobek jest mój. O, jest dagerek. Fajnie, dagerek poleciał. Main hand czy one hand? One hand, super. Twitter aktualnie jest warty dwa razy mniej niż kwota, za jaką kupił go Elon Musk. Właśnie przeczytałem. Musk robi bardzo dziwne rzeczy z tym Twitterem generalnie. Nie wiem, o co mu chodzi. Chyba chodzi mu o totalne zniszczenie Twittera. Musk bardzo dziwne rzeczy robi z tym Twitterem. Najpierw zwalnia połowę osób, potem i w sumie potem nie wiem, bo przestałem śledzić to, co robi z tym Twitterem. Czy jest odklejony Elon Musk? Każdy ma jakąś odklejkę. Ale to może być prawda, że on żyje w takiej swojej bańce. W końcu ma tyle hajsu. Ma hajsu jak lodu. I jeszcze więcej. Kurde, no typ jest chyba najbogatszym człowiekiem na świecie. Jak gdybym miał takie pieniądze jak on? Jezu, ja bym nie wiedział, co mam zrobić nawet z takimi pieniędzmi. Pewnie bym zainwestował. Przejebał pół pieniędzy? Jak? Typ był multimiliarderem. Chyba. Na pewno był. Traci bardzo ostatnio przez swoje fikołki. Ciekawe, czy byśmy doświadczyli taki upadek Elona Muska. O, Mystic. O, jaki kryty. 10 i 29. Pięknie. A, jest mój mobek. Pięknie. 14 silvera i 47 kopra. Bogactwo. Ile tu jest Mystic? Jest Mystic. Zostaw go. Aj, jebańcu. Ale co mnie targetujesz? Skończymy questa, oddamy go i będziemy kończyć streama. O, jest Mystic. Zostaw. Trzeba się rozglądać, kurde, oczy dookoła głowy. Jak się pojawi jakiś Mystic, trzeba od razu go targetować. Dobra, 28. O kurwico, no. Zostaw te moby dla streamera. Streamer ma pierwszeństwo. Ci dalej czekają w tej kolejce. Proszę, ostatni mobek. Jest. O, Warlock padł. Na którym levelu? Na piątym? Dobrze widziałem? Jak to jest możliwe? Dobra, mamy to. I oddać questa. Albo dobra, nie będę oddawać questa, bo tutaj i tak będę musiał wrócić po naszyjnik na czwartkowym streamie. Jeżeli oczywiście chcecie kontynuację hardcora. Jak wam się podoba hardcore w moim wykonaniu, to będzie częściej ogrywany na streamach, także liczę na jakiś feedback, bo szczerze mówiąc ten retail i robienie tych Mythic Plusów to tak też już troszeczkę mnie zaczyna powoli nudzić, tak jak w Shadowlandsach. Ile można robić te Mythic Plusy? Piękny Night Elf Rogue wygląda tak. Siódmy level wbity i prawie połowa, 44%.
Trzymajcie się, cześć i czołem, pa pa.